Witajcie w kolejnym filmie. Jak widzicie, dalej tutaj walczę sobie z tym Linuxem Zorin. No, ściągłem sobie na niego słynny program OBS Studio, tak, do nagrywania wszystkiego, co tam robimy na komputerze, na pulpicie. No, ale powiem Wam, strasznie pracuję na laptopie tym biznesowym, starym już klamocie, tak, 400 T, T460 Lenovo, tak, to wiadomo, nie jest jakiś kozacki sprzęt, ja go kupiłem, można powiedzieć, za 500 zł, <laughs> także kiedyś tam i to była używka, ale fajny sprzęcik, nie psuje się, bardzo sobie cenię jego jakość obrazu na tym IPS-ie jest genialna, czerń, ładne kolory, fajny ma ten ekranik, fajne głośniki, fajny sprzęcik ogólnie, bardzo taki kompaktowy. No i ten Zorinik, bardzo fajnie sobie ten Zorin tu chodzi. No nie ma, ale wiadomo, ja tutaj tak Linuxa nie znam, ja jestem od dawna z Windowsa, korzystam na Windowsie, się jak to mówiąc wychowywało, a nie na Linuxie, no ale ten Zorin mi tam dosyć pasuje, bo jest całkiem lightowy. No i tak, OBS-em mógłbym nagrywać to dzisiaj OBS-em, ale nie chcę mi się tu grzebać, bo patrzcie, jeśli ja tutaj już w ogóle trochę zmniejszyłem poziomy, bo tu tak, zaawansowane dźwięku, no musiałbym zejść chyba mocno z mikrofonu. Nie, nie, to jest, nie, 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 nie ten suwak, to jest balans. Jeszcze o parę punktów w dół, bo strasznie szumy, straszny bełkot nagrywa. Tu też obniżę bardziej, bo zaraz Wam pokażę, jakiś przester mocny jest. Na tych domyślnych ustawieniach mam strasznie mocny przester. Nie wiem dlaczego. No obniżę tu trochę tam powiedzmy o 5 decybeli. I zobaczymy. Zamknij czy zastosuj. Ja dzisiaj w ogóle mam paskudny głos, a razem z tym paskudnie to słychać. Zaraz Wam powiem i wytłumaczę, dlaczego nie OBS-em będę robił dzisiejszy materiał. Ale zaraz, czy to już się w ogóle nagrywa? Nie. A, sorry, bo tu jest nie. Dobra, rozpocznij nagrywanie. Teraz robimy sobie test. Obniżyłem. Halo? Moment, moment. Patrzę się na poziomy. No widzę, że wchodzi mi na czerwone pole, jeśli chodzi o mikrofon tego laptopa. Może jeszcze powinienem się obniżyć, bo jest straszny przester. Dobra, to jest test. Zatrzymaj nagrywanie. Plik, pokaż nagrania. No i co? O, jest ten plik, ok. Nagrywanie. Teraz robimy sobie test. Obniżyłem.
Moment, moment, patrzę się na poziomy,
Słyszycie to?
bo jest straszny przester. Dobra, to jest.
Obniżyłem te poziomy i tak o 5 i jeszcze taki przester, nie wiem co jeszcze trzeba obniżyć, ale to nieważne, bo i tak próbowałem tym OBS-em przechwytywać grę i były problemy, ponieważ zauważyłem, że na tym Zorinie bardzo łatwo uruchomił mi się Alien vs Predator, który został żywcem skopiowany ze starego komputera, tam powiedzmy z początku lat 2000. Miałem to na dysku zewnętrznym skopiowane. To nawet nie jest, to jest już zainstalowana wersja, tak? To nawet nie jest obraz płyty, tylko po prostu cała gra skopiowana żywcem z Windowsa kiedyś tam, kiedyś, przed laty i to mi na dysku było. I tutaj chcę Wam pokazać, że to się fajnie właśnie z tego poziomu, bo ja to w ogóle mam tutaj na pulpicie, tak? Przekopiowałem to tak jak żywcem było kiedyś na Windowsie i tu jest fajnie w tym Zorinie, bo mamy tą ikonę z tym logiem gry, wiadomo, że to jest tak przejrzyście jak w Windowsie, wiadomo, że to jest to, klikamy prawym, otwórz za pomocą i tu mamy Wayne'a, otwórz i uruchomimy to i zrobimy sobie dzisiaj jakiś mały gameplay, ponieważ ta gra, zauważyłem, działa na po prostu padzie, tak? Ustawiona jest na pada i po prostu jest od razu skonfigurowana na padzie z Xboxa. Nie wiem jakim to cudem, tak? A zaraz, to nie chcę deathmatch, single player. I wybierzmy sobie może kampanię Predatora, bo mnie zaciekawiła. To już jest gra, mówię, stara, ale odpalmy. Poziom tam niech będzie. Nie wiem, czy nie warto byłoby tu rozjaśnić na potrzeby tego nagrywania. Też nie chcę za mocno, bo będzie źle się nagrywało. OBS sobie coś tu trochę nie radził. O, wystarczyło nacisnąć Escape i się chyba powiększyło. O, coś się kurde pieprzy, moment. Dobra, słuchajcie, chyba wiem, co robiłem źle, dlaczego mi to OBS nie łapał. Niepotrzebnie naciskałem Escape. Miałem nacisnąć Enter, bo jak naciskałem Escape, coś mi to wieszało. No ale co mnie najbardziej zaintrygowało, że tu po prostu biorę sobie pada z Xbox One i kurde, tu już mamy w ogóle zrobiony konfig. Zobaczcie, gałka chodzi normalnie, góra, dół.
O, na spuście mamy strzał, wszystko mamy skonfigurowane jakoś automatycznie. Przecież to jest stara gra, która nie była pod ten kontroler robiona, ale powiem wam, nie mam nic naprzeciwko. I to mnie strasznie się spodobało, że ta gra na tym Zorinie ruszyła od razu skonfigurowana na padzie. Nawet nie wiedziałem. Tu wszystko, zobaczcie, działa. Nie wiem, jak jest niewidzialność. Czekaj, wszystko fajnie pod ręką. Teraz będziemy atakować tych Marines. I powiem wam tak, no fakt. O, niby nagrywam to. Dobra, tych sobie ogarniemy. Fajne te widoki. To jest ten stary, dobry Alien vs Predator z 99 roku. Naprawdę lubię tą gierkę, ale już całkiem po prostu się ucieszyła Micha, jak zobaczyłem, że to jest na tego pada skonfigurowane. Pewnie gdybym podłączył pad z PlayStation, też by było. Chociaż pewnie można byłoby coś w tej konfiguracji jeszcze tam pogrzebać. Jest jakiś taki duży filtr, jeśli chodzi o celowanie nim. Nie jest tak, żebym nie mógł jakoś tam trafić, ale jest dobrze, tak? Także dzisiaj powiem wam, że chyba całkiem nieźle mi się udało telefonem tak ustawić nagrywanie z tego ekranu tego laptopa, że chyba całkiem nieźle się ten obraz nagrywa, są ładne kolory. Nagrywam to w 60 klatkach, żeby ten obraz nie był za mulasty. O cholera, trafię. Ta gra jakoś, powiem wam, niespecjalnie tutaj nie warpi, chodzi normalnie. Działa to jakoś tak żwawo, żwawo w ogóle. No. Tu mam trochę problem z przeskoczeniem, nie wiem czego. Ale robię to padem. Tak pierwszy raz w ogóle w to gram padem. Dobra, wiem, nie wiem jak to zrobić. Może się tu da rozpędzić, nie. Ta gałka kuca. Nie wiem jak tutaj go rozpędzić. Gdzie w ogóle jest ten zoom? Tu są przełączanie ekranu.
A, nie udało mi się. Kurde, właśnie nie umiem tego tak płynnie przeskoczyć. Może spauzuję, bo zanim tam wskoczę, to... Dobra, przeskoczyłem. Trochę tak chamsko się to robi. Save game, zobaczymy. Save, zasejwowałem. Save'y działają. Zmiana broni. Gdzie tu się zmienia broń? Zawsze mi się to myli. A tutaj. O kurde, jak mi wyrąbał. Cholera. Kto to jeszcze mnie strzela? Trochę źle zrobili czułość na analogu. Brakuje takiego mikrorucha. Jeśli... Kto mnie nawala? Nie wiem, kto mnie tam nawala. Ktoś mnie nawala, ja nie wiem skąd. A tam jest. O kurde, wali do mnie granat. Cholera. Cholerny drań. Jeszcze tak ciężko mam to na tym padzie obcykane, bo ten konfig jakiś taki trochę jest drętwawy. Zaraz, tu się zmienia. Tu nie mam. Jeszcze była ta broń taka na... Nie to, nie to. Ale fajnie, że to działa, tak? Cholera, jasne. O, tamten jest kolej z granatnikiem. Kurde, zabił mnie, no. O dobra, o to mi konkretnie chodziło, o tą broń. A nie to! Co on robi? Chciałem strzelać. Tą plazmą chciałem. Kurde, czego to mi nie zmienia tej broni? A może ona jest na trójce zaraz. Tu? Może ręką trzeba samemu zmienić, bo na tym padzie... Gdzie to jest, kurde? Była tu broń taka. O, o to mi chodziło. <laughs> Dobra, o tą plazmę mi chodziło, bo... Nie wiem, co on tak nawala, że ja go nie widzę skąd. Dobra, dostał. Bo mnie tu po prostu wytłuką. No, brakuje, powiem wam, o co chodzi. No, gram tym padem, nie jest źle, ale jeżeli leciutko przycisnę gałkę, to zobaczcie, on tak szybko zrywa. On nie ma takiego mikroruchu, jak na X-Paderze. Gdybyśmy to ustawili, byłoby tak fajnie, leciuteńko. Byłaby bardziej precyzyjna, więc tu trochę jest to tak dziwnie zrobione.
Cholera jasna, no chciałem go strzelić. No kurde, no, ale mnie załatwia, no. Dobra, zapomniałem w ogóle, że tu jest zoom. I można było to na zoomie przyzoomować. Teraz save game. Fajnie. No co jest? Skąd on się tu wynurzył? Ale chamsko wyszedł. Tam na górze jest to coś, co mi napełnia życie. Tylko nie wiem, czy będę umiał tam wskoczyć. Pewnie nie. Co tu jest w ogóle? Przydałoby mi się teraz napełnić właśnie to moja krew, ta zielona. Z tej poręczy jakoś. No czasami nie wiem, jak to tak fajnie wymierzyć tego susła. Trochę dziwnie na tym padzie to tak. No, chcę skoczyć i patrzcie, nie odbija mi się tak jak trzeba. Bo tam chcę wziąć tutaj tą rzecz, tak? No, wskakuj, kurde, no. Ale to jest irytujące. Dobra, wziąłem to, ale powiem wam tak, zaletą nagrywania tego telefonem, po prostu tak z ekranu, jest to, że mamy nad tym większą kontrolę, nagrywa się w 60 klatkach, czyli nie zamula nic tutaj obraz. I przede wszystkim mogę dawać pauzę, bo w OBS-ie nie wiem, czy w ogóle można dawać pauzę podczas nagrywania jakiegoś gameplayu, gdybym robił jakiś gameplay, tak? O ty cholera. Tutaj powiem wam, granie tą konfiguracją jest trochę nie najlepsze, jeśli chodzi o pada. Myszką, patrzcie, natomiast gdybym wziął myszkę teraz i zaczął celować myszka i klawiatura, to będę mógł bardziej precyzyjnie trafić i szybciej, znaczy wiadomo, myszka jest i tak lepsza od pada, ale to nie jest wina pada, że jest po prostu tak tu nieprecyzyjnie na tym padzie, bo tak jak wam pokazuję, że jeżeli wezmę pad i przycisnę delikatnie, widzicie, tu mam kciuk, delikatnie gałkę, to on od razu leci z taką dużą siłą, a ja zaledwie delikatnie przycisłem. Źle to po prostu zaprogramowali. Nie wiem, czy w ogóle można byłoby to tutaj w samej grze, bo tu jest chyba Predator zaraz, joystick, ale to jest tylko sensitivity, ale to nie o to mi chodzi. Sensitivity może być duże, tylko tu nie chodzi o sensitivity, chodzi o martwą strefę na gałce, która tu nie jest najlepiej zrobiona. No ale dobra, dam powiedzmy. No zobaczymy. No i użyj to. Resume game. Dobra. No teraz jest No ale to wtedy to jest takie niedynamiczne, tak? Bo tu jak obniżyłem pasek czułości, to to wpływa od razu na prędkość obracania się ogólną, tak? A nie o to mi chodzi. W Xpaderze, gdybym ten config robił, czy w jakimś micro, anty-micro Xie, mógłbym tą strefę tak dostosować, że leciutkie naciśnięcie gałki powodowałoby, że mój celownik by się poruszał dosłownie milimetr po milimetrze, bo by wykorzystywał w pełen potencjał analoga, a tutaj ktoś to trochę źle zaprojektował, ale fajnie, że w ogóle istnieje od razu ta gra skonfigurowana pod pada współczesnego, co bardzo cieszy, tak, że taki staroć z 2000, nie, z 99 roku, jeszcze kurde z XX wieku i normalnie można sobie tak na Linuxie fajnie tutaj pograć. No to jest fajnie, więc warto ten level tutaj przejść, tylko nie wiem, czy ja oby dobrze idę, czy ja coś tutaj nacisłem. Kurde, kiedy to się grało ostatni raz? Zapomniało się już co nieco. Tam trzeba gdzieś na górę wbić. Powiem wam tak, kurde. Głos mi wysiada. Mam tą plazmę? Nie, nie, nie to. Kurde, nie to. Aj, myślałem, że to jest plazma. Dobra. O to mi chodziło. A, bo ja nie aktywowałem. Kurde Maciek, ciężko wycelować w tym. Ciężko wycelować trochę do niego, bo mówię, co to się tu dzieje? A to woda. A, bo to nie widać w tym. Dobra, tutaj, teraz widać. No, jakoś tak trochę nagranie z kamery zaciemnia troszeczkę ten obraz. Jest kontrastowy, ale... No właśnie to otwieraj, no. Jak to się otwiera, kurde. Dobra. Przełączam, bo szukam. Dobra, niech będzie już ten tryb. Tu chyba jeszcze nie byłem, czy byłem? Ej! Kurde, nie to! Co on wyciąga? Nie chcę tego, ja chcę broń. W niebieskim trybie mam auto naprowadzanie. No to takie lamerskie, ale fajne, nie?
No kurde, patrz, on, widzieliście? To gówno działa tak jak typowy auto-aim, że celuje celownikiem na korpus, przez co trafiał w barierkę, a nie w... Bo normalnie gdybyśmy celowali, to na głowę byśmy celowali. Co, on nie widzi mnie? Dobra, dostał. Strasznie trochę nieprecyzyjnie ustawili. Grać się da, ale mogli trochę popracować nad martwą strefą w tym konfigu, tak? Ten konfig taki niezbyt najlepszy. Pewnie przeszedłbym grę nawet na takim paskudnym konfigu. Dobra, no nie jest tak źle, idziemy do przodu. Dobra, co? O kurde. Już do nas nawala. Chcę zmienić broń. No kurde, no. Czekajcie za... Dlaczego to broń nie zmienia? Nie jestem kompletnie przyzwyczajony do grania na padzie, ale w tym wypadku kamera mi zasłania. Znaczy do grania na padzie jestem przyzwyczajony, ale nie w tej grze. I nie wiem, co tu jest za problem, że w tym Linuxie zobaczcie, co się dzieje. W trakcie gry jakby wygaszacz się włącza, widzicie? Muszę... O, cholera jasna. Nie wiem, co za Franca. Może trzeba byłoby go zmienić, tak? No i jeszcze nie mam broni, no kurde. Nie to! Nie to chcę. Dobra, dostał. <laughs> No trochę ten celownik tutaj dali ciała z tym trochę. Jeśli chodzi o martwą strefę, tak? Dobra, ten wygląd mi się nie podoba. Kurde, kto tam wali? Dobra, dostał. No okej. Jakoś mi to trochę topornie na tym padzie idzie, bo źle zrobili martwą strefę, tak? Jakoś zrywa strasznie ten celownik. Nie to robię, chcę zmienić broń. Tu się naboje wyczerpały. Plazma, dawaj plazmę. Plazma. Czy to się zmieni? O, w końcu jest. Dobra, dostał. Co to?
Okay, Marines, got another one of those crazy creatures in here. Patrolling groups. Do not allow Yourself to be separated. We have the last one.
Idziemy, idziemy. Już się chyba zbliżam. Dostał. Dostał. No nie jest najprecyzyjniejszy ten konfig. W ogóle słaba precyzja, jeśli chodzi o celowanie analogiem, ale za mało tych poziomów, tak? Mam wrażenie, jakby tu były dwie warstwy na celowaniu, co jest za mało. Taki normalny konfig ma ich kilka, a nawet i kilkanaście. Dobry konfig ma, tak? A tutaj strasznie słabo ktoś to zaprogramował na tego pada, ale dobrze, że jest, tak? Grać się da, tak, ale mogłoby być precyzyjniej. Na Xpaderze bym zrobił znacznie lepszy konfig dla pada, ale nie mam nic naprzeciw, ta gra. Jak widać, dochodzę, tak, do końca tego etapu. Ten mistyczny wodospad. Dobra, czekamy na naszą windę. No i mamy pierwszy level za sobą. Także jak widać, na tym Linuxie Zorin gra Alien vs Predator z 99 roku chodzi i nie wykrzacza się. I od razu wam powiem, że to nie jest żadne ISO, tylko żywcem skopiowana gra gdzieś tam kiedyś z Windowsa, jak jeszcze za czasów Windowsa XP.
No unauthorized
Ta gra była skopiowana za czasów Windowsa XP. Nie wiem, czego zmniejsza mi ten ekran. A nie, teraz się powiększa. Ok, sam się powiększył. Może warto od czasu do czasu myszką ruszyć w tej grze, bo lubi się tam... Ten wygaszacz pewnie można zmienić.
Warning, intruder
Dobra. Nailgun, to chyba Nailgun jest. Kurde. Trochę to sterowanie takie.
Attention!
Spadaj.
Predator has
Patrzcie, jeszcze gadał z kawałka monitoru.
Now it's up to us. Keep it cool.
Fajna taka stara grafika, nie? Fajnie się na to patrzy. Ta gaśnica kwadratowa, kurde. Mała ilość poligonów na mapach. Działa to niesamowicie na wyobraźnię. O, bach. Także mamy drugi level, ale nie będę tak ogrywał, to po prostu chcę tak wam powrócić, żeby pokazać, że ona się nie wykrzacza, tak? Po prostu działa normalnie. Jak widzicie, nie wychodzi do Linuxa. Chciałem powiedzieć, nie wychodzi do Windowsa. Powiem tak. A dobra, otworzyłem. Ten skarbiec, kurde, niech się otwiera, bo... Dobra.
Security breach. All units alert state Alpha.
Niewidzialność.
Tam jest ziomek. Dostał na dole. Te kamery działają, działają. Bach. Fajnie się rozlatują się na kawałeczki. Ale taka dbałość, tak, że o taki detal, że się rozlatuje kamera na kawałki. Aha, tu jest coś jest zamknięte. Jakiś terminal. O, mamy tutaj wejście. No i fajnie to jest sobie ograć. Kurde. Dostał. No ten pad troszeczkę nie jest najlepiej tutaj skonfigurowany, ale ogólnie spoko. <clears throat> No i dobra, winda jakaś leci. Przeskoczę tam? Przeskoczę. Jest koleś. Kurde, dawaj go. No trzeba tu wszystko zeksplorować, to tak jak to w Alien. O, ile ich tu jest! Dostał. Następny. Aż trzech. Wszystkich rozwaliłem. No, jak na taki paskudny konfig, jeśli chodzi o gałkę analogową, mogli to zrobić lepiej. Tak wszystkie inne klawisze są dobrze ustawione, bardzo wygodnie, ale trochę za mało czułości jest dla samego celowania, jeśli chodzi o gałkę analogową do celowania, tak? Dobra, mamy tutaj widok. Otwiera się. Co to tak nawala? Aj, kurde. No dobra, myślę, że starczy taki nie za długi film. Chciałem tak pokazać, że ta gra się jakoś, widzicie, nie wykrzacza, normalnie się gra. Także ten Wayne się spisuje. Wyjście z gry elegancko. Exit game. Jest. Jest. I wychodzi. Także taki przejrzysty ten Zorin. Sporo takich starych retro tytułów odpala. No gra z 99 roku. Także to jest szacun, że to działa na takim sprzęcie. No, czyli nie, spokojnie mógłbym ten film nagrać OBS-em. Może jak będziecie chcieli, to nagram drugą część OBS-em. Po prostu muszę ten OBS tu lepiej ogarnąć, lepiej go skonfigurować. Ale tak na pierwszy strzał z kamery też to ma swój klimat, tak? Także taki dzisiaj lightowy filmik, bo już gardło mi wysiada, więc starczy może na teraz.
Także chciałem pokazać, że się tutaj bawię w to. Jak najbardziej da się grać w takie retro tytuły z Windowsa, gdzieś tam skopiowane kiedyś, kiedyś na dysku i chodzą. Widzicie, to nie jest plik obrazu, to jest cały folder z grą. Dobra, sorry za ten materiał, bo już głos mi wysiada. Pieje jak kogut i ogólne. Dobra, także trzymajcie się i do następnych filmów. Pozdrawiam, cześć.